Cześć, witajcie, ja jestem Rok. Proszę bardzo, dla tych, którzy się stęsknili za moim poprawieniem okularów. Ja jestem Rok, a to jest moja tuba. Dzisiaj troszkę w innej konwencji, znowu będę napierał na kamerę. Ale to dlatego, że kiedy tak siedzę oparty o biurko i pochylam się do przodu, to mam wrażenie, że gdzieś tam gadam do kumpla albo do kogoś dobrze mi zna- znanego. Natomiast hmm, widzicie, muszę przerwać, bo redakcja się do mnie zgłosiła. Zaraz wracam. No to jestem. Siedzenie w tej pozycji jest jakieś takie dla mnie wygodniejsze. Natomiast jak siedzę gdzieś przed statywem, a mam statyw, kupiłem sobie statyw, ale to długa historia. Albo nie, i tak wam opowiem. Trzy albo cztery lata temu potrzebowałem statywu na uczelnię, bo, bo musiałem robić zdjęcia w takiej bardzo statycznej postaci, przynajmniej kilkadziesiąt zdjęć. I, i to zrobiłem i kupiłem statyw, a że lubię myśleć perspektywicznie, to kupiłem taki profesjonalny, bardzo fajny statyw i, i leżał w szafie, jak o nim zupełnie zapomniałem. Niewiele brakowało, kupiłbym następny teraz. No ale nic, no, mam statyw, od czasu do czasu z niego skorzystam, ale nie dzisiaj. Dzisiaj temat będzie taki trochę osobisty bardziej i też y, tam jakby sposób, w jaki siedzę, w jaki mówię dzisiaj jest być może trochę inny. Wrócę też do tego, co mówiłem wczoraj. Ten temat, moja tuba o, o, o gwiazdach popu, nie jest tak naprawdę o gwiazdach popu. Jeżeli ktoś zobaczył ten temat, przeczytał tytuł i uznał, nie, nie, to nie dla mnie, to właśnie oznacza dokładnie, że ten temat jest dla ciebie. <laughs> Właśnie, właśnie dlatego, że go odrzucasz tak na pierwszy rzut oka. No ale nic to. Dzisiaj będę mówił o tym, jak ludzie zmieniają się pod wpływem otoczenia. Właściwie nie jak ludzie, bo to, jak powiedziałem, to jest temat osobisty. Powiem wam, jak ja się zmieniłem pod wpływem widzów, was, jak zmieniło mnie vlogowanie, a potem spróbuję nawiązać trochę do tego, jak zmieniają się politycy, bo to jest bardzo, yy, bardzo łatwo wskazać te zmiany, to po pierwsze, a po drugie oni są wszędzie widoczni i jeżeli ktoś zamierza poczynić jakieś obserwacje w tym zakresie, to będzie mu bardzo łatwo. Otóż, yy, kiedy ja zaczynałem yy, robić vloga, to miałem jakieś poglądy na świat, one się do dzisiaj nie zmieniły. Tylko te poglądy w wielu przypadkach nie znajdowały zastosowania. To znaczy, ja wiedziałem, w jakich momentach nie ma sensu się denerwować, ale mimo to zdarzało mi się zdenerwować. Wiedziałem, kiedy nie należy się niecierpliwić, ale bywałem niecierpliwy. A przez to, że, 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 że robię vloga, to oczywiście jest tylko sprzedawanie myśli, ale przez to, że dostaję od was informację zwrotną, to po prostu zacząłem się... Nagle okazało się, że do tych zasad, które wydawały mi się prawidłowe i, i, i właściwe, zacząłem się po prostu stosować. To jest tak, czasami łatwo coś opowiedzieć, powiedzieć, jak należy postępować, chociaż tego nigdy nie robiłem. Właściwie ja, ja bardziej opowiadam o tym, jak według mnie warto obserwować świat. Łatwo o tym opowiedzieć, trudniej się zastosować, trudniej postępować według tego, co się uważa za słuszne. A przez to, że, że dostaję taki, taki od was odzew, po prostu zacząłem się tak zachowywać. Także ja się zmieniam mocno. Mocno się zmieniam na podstawie tego, co, co od was usłyszę. Ale zwróćcie uwagę, być może, jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a, moja ilość widzów jest spora, bo to jest w tej chwili chyba około piętnastu tysięcy ludzi, ale są ludzie, którzy dostają znacznie szerszy feedback, że tak powiem, to bardzo popularny jest wyraz, czyli takie, czyli informacje od widzów. Wyobraźcie sobie politycy, którzy mają no chyba ilość fanów idącą w miliony i też y, podobną ilość zagorzałych przeciwników. I to jest tak, że czasami polityków podejrzewa się o to, że oni są małostkowi i to jest pewnie racja, że kierują się własnymi celami i to też jest pewnie racja, ale podejrzewa się ich także, że kształtują, kształtują mocno swój wizerunek po to, żeby się spodobać swoim zwolennikom. I to też jest prawda, ale niestety nie mają nad tym takiej kontroli, jakby mieć chcieli. Tak mi się przynajmniej wydaje. Rzućcie, podam dzisiaj przykłady trzech polityków, specjalnie po to, żeby nie być posądzonym o jakąś stronniczość. Swoje poglądy polityczne mam oczywiście, natomiast ja staram się wyrabiać poglądy na temat... Hmm, nie przywiązuję się specjalnie do jakiejś konkretnej partii, ja, ale to du- dużo by mówić, a nie o tym zresztą chcę. Zacznijmy sobie od pana Leppera. Jeżeli rzucicie okiem na niego, to można powiedzieć, że w jego wizerunku dużo zmieniły osoby odpowiedzialne za ten wizerunek, profesjonaliści, którzy odpowiedzialne za wizerunek, profesjonaliści, którzy się tym zajmują. Kiedy, kiedy Lepper zaczynał swoją karierę, to przemawiał do ludzi ze wsi. Sam był człowiekiem ze wsi, posługiwał się dosyć specyficznym językiem i dosyć specyficzną formą takiej, no takich trochę agresywnych zachowań, ale to było do przyjęcia, w polityce różne rzeczy się zdarzają. Ani mi w głowie krytykować faceta, bo odniósł na jakimś etapie spory sukces. Ale w trakcie jakby tej swojej politycznej kariery yy, zaczął się zmieniać. Nie tylko dlatego, że tak mu mówili, tak mu mówili ludzie odpowiedzialni za jego wizerunek, ale też dlatego, że dostawał takie nagle, wbrew pozorom, Lepper zaczął także się zwracać do ludzi mieszkających w miastach i jakieś tam poparcie zdobył. Oczywiście jego popierali zazwyczaj mieszkańcy wsi i to jest okej, nie? Ale, ale forma przekazu, jaką zaczął się posługiwać, była zupełnie inna. To jest taka łagodna zmiana i raczej na plus. Oczywiście on gdzieś tam w środku się nie zmienił, to cały czas pozostał ten, ten sam facet, ale Ale mam niewątpliwie wrażenie, że to, że gdzieś poszedł wyżej, że dostał się do Sejmu, że, że miał kontakt z ludźmi jakimiś konkretnymi, no to zmieniło go. I, i, i nie sądzę, żeby to był tylko wizerunek taki wypracowany. Drugi facet, o którym opowiem, to jest Jarosław Kaczyński. I, i, i wybaczcie, <laughs> że poruszam ten temat. Ja, jak powiedziałem, nie chcę zajmować stanowiska, ale jeżeli byście mieli ochotę że rzucić okiem na jego wypowiedzi i jego wywiady sprzed paru lat, może nawet więcej niż paru, może nawet dziesięciu, może nawet więcej, to byście się zorientowali, że on troszkę inaczej się wypowiadał na temat różnych spraw i to jest normalne, zmieniamy poglądy, ale zmienia się też sposób wypowiedzi i zmieniają się też bardzo ludzie, którymi, którymi się otacza. To jest czasami tak, że nam się... Ja mam wrażenie, że politycy popełniają taki jeden strasznie prosty błąd. Im się wydaje, że oni specjalnie y, przybierają wizerunek po to, nie mówię tu tylko o Kaczyńskim, żeby, żeby przypodobać się jakiejś konkretnej grupie odbiorców. Tylko czasami jest tak, że ten wizerunek tak bardzo na nas wpływa, ten taki sztuczny, że po prostu staje się naszą częścią i już, już nie jesteśmy w stanie rozdzielić tego, kim byliśmy kiedyś, a tym, kim staliśmy się teraz nagle. I ta zasada również dotyczy premiera Tuska. Jeżeli byście mieli ochotę przejrzeć jego wywiady sprzed dziesięciu albo nawet większej ilości lat, to byście odkryli, że to jest inny człowiek. I teraz pytanie, który z nich, yy, dla którego z nich te zmiany były bardziej niekorzystne, oczywiście pozostaje otwarte. To każdy może sam sobie wyrobić zdanie na ten temat. Ja nie będę tutaj zajmował stanowiska, chociaż mógłbym zgadywać, ale nawet zgadywanie w tym zakresie wzbudzałoby wrogie reakcje, a nie moim, nie moim celem jest szukanie wrogów na siłę wśród ludzi, którzy mają jakieś tam poglądy polityczne wyrobione na różnych podstawach. No i tyle. To jest tak, że każdy pod wpływem otoczenia strasznie się zmienia. Nawet na tak, pod wpływem takiego bezpośredniego otoczenia, jak ludzie w szkole, jak, jak, jak nawet znajomi z podwórka. Ale, i, i, ale jest jeszcze jedna sprawa. Czasami zmieniamy się po to, żeby dostosować się, żeby dostosować się do otoczenia. Kiedyś o tym opowiem, o tym, jak dostosowujemy się do grupy. Jest, do grupy. Jest coś takiego jak potrzeba akceptacji przez grupę. Ale to jest temat na inną dyskusję. I politycy czasami chyba zapominają o tym, tak się wypowiadam trochę jak autorytet, ale, ale to jest łatwe do sprawdzenia. Politycy zapominają o tym, że przyjmując pewien wizerunek, po jakimś czasie on staje się częścią, częścią nas samych, że polityk ten wizerunek wchłania tak mocno, że po, po potem nie potrafi go odrzucić, nie potrafi się od niego oddzielić, a czasami ten wizerunek przejmuje kontrolę nad, nad osobą. Tak bardzo często się zdarza. No i vlogerzy też mają szansę paść ofiarą tego mechanizmu. No i cóż, na dzisiaj to tyle. Yy, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.